Cześć, z tej strony Adam Kraka z hodowli Kraka's Corn Snakes. Pokażę Wam dzisiaj, jak przygotować mokrą kryjówkę dla węży z rodziny płozowatych, w tym popularnych zbożówek. Także zaczynajmy. Będziemy potrzebować pudełka plastikowego. Ja używam z tworzywa, z tworzywa A P P dwustu mililitrowego dla młodych węży. Dla dorosłych używam litrowych, półtora litrowych, dwulitrowych, e, najczęściej po lodach. E, co będziemy dalej potrzebować? Świeczkę, nożyczki, e, gąbkę lub mech oraz wodę. Tak więc e, zaczynajmy. Pierwsze, co trzeba zrobić, to wypalić dziurę w tym miejscu. Jest to chyba najszybszy i najłatwiejszy sposób do wykonania dziury w takim tworzywie. I od razu w ten sposób zabezpiecza nas przed ostrymi kantami. Kolejnym krokiem będzie pocięcie gąbki. To już różnie, kto jak woli. Ja używam nożyczek, akurat mam pod ręką. Można to zrobić nożem, idzie równie łatwo. Oczywiście na mniejsze, tak by wąż mógł się bardzo dobrze rozłożyć. Z kryjówkami chodzi o to, żeby kryjówka była po pierwsze ciasna, tak by wąż się czuł bezpiecznie i komfortowo. Po drugie, no jednak ta wilgoć musi, musi w czymś być. Dlatego używam gąbki lub mchu. No, bo dobrze trzymają wodę. To już chyba będzie za dużo. Podlewamy wodą. Wystarczy. Troszkę trzeba ugnieść i gotowe. Tak więc ten sposób jest bardzo dobry, zwłaszcza przy dużej ilości węży. Zrobimy, pokażemy, jak się robi następną, tym razem z mchu. Kroki wyglądają tak samo. Najpierw dziura. Tutaj wiadomo, dziura w zależności od wielkości węża, tak samo wielkość pojemnika, w zależności od wielkości węża. Potem mchu.
Woda. Gotowe. Mam nadzieję, że tutorial się podobał. Wielu skorzysta. Tak więc dajcie znać, co o tym myślicie.